Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie haul. Mam wrażenie, że haulu nie było strasznie, strasznie, strasznie dawno. Przynajmniej nie pamiętam, kiedy nagrywałam taki haul. Wiem, że ten open box Look Fantastic, ale tak poza tym to też w innych sklepach coś kupuję. I uzbierało mi się tego na przestrzeni ostatnich kilku tygodni i chciałam Wam to dzisiaj pokazać. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co tam mam i z czym chciałabym się z Wami podzielić, oglądajcie do końca. Nie zapomnijcie nacisnąć guziczka subskrybuj, który jest chyba gdzieś tutaj poniżej. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i komentarz. Będę bardzo wdzięczna za Waszą aktywność na moim kanale. I po tym wstępie przechodzimy do meritum. Prawie wszystkie produkty, które tu mam, kupiłam w Bootsie, bo jest to chyba mój ulubiony sklep. Poza tym tam są często promocje 1+1, teraz jest 3+3, więc zawsze można coś ciekawego znaleźć. I co? Zaczynamy chyba, tak? Może zacznę od tego, co nie jest z Bootsa. Mianowicie to jest odżywka do kompletu do szamponu, który pokazywałam Wam w ulubieńcach. Jest to L'Oreal Elvive Dream Long. Użyłam jej dzisiaj po raz pierwszy, więc jeszcze nie umiem się wypowiedzieć na temat tej odżywki, ale pierwsze wrażenie jest ok. Szampon jest świetny. Zobaczymy, jak się na dłuższą metę sprawdzi odżywka. I powiem Wam, że największe moje zaskoczenie było to, że szampon jest dość rzadki jak na szampon, ale ta odżywka jest bardzo gęsta, więc będzie bardzo wydajna i naprawdę niedużo jej trzeba wziąć. Bardzo łatwo się rozprowadza na włosach, więc pierwsze wrażenie jest naprawdę bardzo pozytywne. No więc jestem zaciekawiona i będę dalej na pewno używać i testować z chęcią. Mam dwa produkty z Kiko, które chciałam Wam pokazać. I tak, pierwszy to jest peeling do ust, o którym już wspominałam ostatnio. I powiem Wam, że robi to, co ma robić. On jest cukrowy, więc jakby możemy to wszystko zlizać z ust, jeżeli się nie brzydzicie. Ale ta baza, na której jest ten cukier, jest taka dziwna. Nie chcę powiedzieć, że jest zła, to jest po prostu nie taka konsystencja, jak ja bym chciała. Ona jest taka trochę za tłusta, trochę za rzadka, taka chemiczna. Nie umiem Wam powiedzieć, co mi w tej bazie tego peelingu nie pasuje, ale robi robotę i na pewno go będę używać, żeby go zużyć, ale na pewno go nie kupię po raz kolejny, bo no nie, po prostu to nie jest mój produkt. I jeszcze mam jeden produkt z Kiko, Magical Holiday Vinyl Lip Lacquer w kolorze 05 i to jest właśnie produkt, którego jest, znaczy to jest czerwona pomadka. Ja cały czas szukam czerwonej pomadki, o tak, zakręciłam się. No i myślałam, że może to będzie to i kolor ma przepiękny, zobaczcie, kolor jest po prostu piękny. Kolor jest po prostu czadowy, ale jest niestety dość nietrwała, więc Jest po prostu, nie zastyga i jak napijemy się czegoś, to schodzi po prostu, trzeba ją ciągle poprawiać, więc mam co do niej mieszane uczucia, ale pięknie pachnie. Taki ma bardzo świeży, owocowy zapach. Mam do niej mieszane uczucia, ale będę jej na pewno używać, bo mi się bardzo podoba kolor, ale to nie jest produkt trwały. Dobra, i teraz przechodzimy do produktów z Bootsa. Coś, co bardzo lubię, wybaczcie, że jest brudne, ale bardzo często go używam, w sumie za każdym razem. To jest taki wielki pędzel kabuki. Zobaczcie, on jest tak w sumie do porównaniu do ręki, on jest taki. Jest świetny. Ja go używam, mam taką paletę do konturowania, że są jasne i ciemne, ja tak po prostu mieszam i sobie tu boki twarzy ocieplam. Jest po prostu świetny, miękki, myłam go już parę razy i w ogóle nic się nie dzieje, nie wypadają włosy. A jest to marka ta, która jest u nas w Bootsie, Number 7. Jest bardzo, bardzo fajny. I z tej marki mam jeszcze jedną rzecz. Jest to mianowicie krem pod oczy. I tak jak Wam wspominałam wcześniej, to serum takie z kofeiną z The Ordinary niestety się u mnie nie sprawdziło. To to mi bardzo pomogło. Zrobiłam taki szybki research, jakby wiedziałam, co mogę u mnie na szybko kupić, żeby nie zamawiać gdzieś online i czekać długo. I te kremy z Number 7 miały bardzo dobre opinie, więc wzięłam taką wersję Lift and Illuminate Triple Action. <laughs> Generalnie bardzo mi pomógł, bardzo dobrze nawilża. Widzę też taką różnicę, że ta skóra jest taka gładsza, bardziej napięta. Generalnie to, co wszystko ma robić krem pod oczy, robi. No jestem z niego zadowolona, ale tak jest po prostu, to jest po prostu dobry krem. Na pewno nie będzie jakimś moim ulubieńcem, ale cieszę się, że go mam, bo mi naprawdę pomógł po tym produkcie z The Ordinary. Coś, co mnie korciło, żeby użyć, ale chciałam Wam najpierw pokazać. Kupiłam szczotkę taką Paddle Brush, bo ja używam Tangle Teezera, ale on już jest taki zmęczony, że tak powiem. I jakoś tak, nie wiem, czy przez to, że on już jest taki stary, to mam wrażenie, że jakoś tak zaczął strasznie ciągnąć mi te włosy i mi tak strasznie jakoś wyłażą znowu. Więc pomyślałam, że zacznę od tego, że zmienię szczotkę. Jest to szczotka z marki Mark Hill. Tu jest napisane, że ona jest niby z olejem arganowym. Tu jest napisane, że ona ma dzięki temu olejowi niby wygładzać, ale ja nie wiem. Nie wiem, gdzie jest ten olej. Nie, generalnie to nie jest istotą dla mnie <laughs> sprawy w tej szczotce. No zobaczymy. Kiedyś miałam taką dużą szczotkę, jak miałam takie bardzo długie włosy i bardzo ją lubiłam. Kupiłam oczywiście produkt Soap and Glory, bo ja zawsze muszę kupić coś Soap and Glory, bo bym była nie sobą. I kupiłam peeling, który pachnie Przepięknie. Jest taki delikatny, taki kwiatowy zapach. Więc zobaczymy. Ja jak wybieram peelingi Soap and Glory, to wybieram te takie, widzicie, on jest taki, że nie wypada. Bo teraz mam taki konsystencji takiej galaretki. I one są fajne, ale one tak niedobrze nie ścierają jak te takie twarde, że tak powiem, taką mają twardą, zbitą konsystencję. Są po prostu dla mnie lepsze. No i oczywiście coś do włosów. Moje włosy lubią się puszyć, więc wybrałam coś takiego. Umberto Giannini to się chyba tak czyta. No More Fizz. I to jest takie serum, to jest co prawda do włosów kręconych. I moje włosy mają tendencję do tego, że jakbym pewnie zaczęła je pielęgnować tak, jakby się powinno pielęgnować włosy kręcone, to one by się zaczęły jakoś tak z sensem <laughs> pewnie. Może nie to, że miałam takie loki afro, ale myślę, że one by na pewno były bardziej takie w stronę kręconych niż jakichś takich prostych, ale nie mam na to ani czasu, ani ochoty. Więc kupiłam takie serum, które nakładamy na... Już poczekajcie, bo mam dwa, to jest to na mokre włosy chyba. Ta, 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 ta. Tak, to jest serum, które nakładamy po tym, jak wytrzemy włosy. To jest napisane, żeby odsączyć nadmiar wody i od wysokości, tak mniej więcej połowy długości włosów, nałożyć to serum, a potem stylizować i robić wszystko tak, jak nam się podoba. Mam jeszcze drugi produkt do włosów z tej samej marki, tylko że to jest olejek i on jest przeznaczony też do włosów farbowanych i on też ma powodować, że nie będą się puszyć. Jest ochrona przed przesuszaniem i w trakcie stylizacji i w trakcie farbowania włosów. No i generalnie ma tak odżywiać. I on ma tutaj olejek z bergamotki, olejek z cytryny. I jest w 97% naturalny. I ten z kolei nakładamy, jak włosy są już suche, wystylizowane. To jest napisane, żeby po prostu 5 kropli wmasować w suche włosy. A jeszcze zapomniałam dodać, że w tym było napisane, że trzeba to wczesać grzebieniem, że nie wiem, czy to ma znaczenie, że jest grzebieniem, czy po prostu weźmiemy i wgnieciemy, wetrzemy we włosy. Nie mam pojęcia. I mam jeszcze jeden produkt z Soap and Glory. Jest to Glow Lotion. Ja się nim wysmarowałam dzisiaj tutaj na dekolcie. Nie wiem, czy to widać, bo strasznie mnie ciekawią te produkty, tak jak ma Huda i no, ta marka Rihanny, jak się nazywa? Zapomniałam. Generalnie wiecie, o co chodzi. One mają takie rozświetlacze płynne w takich buteleczkach, ale to jest dla mnie chyba trochę za dużo. I pomyślałam sobie, że tak, jak ja to kupię, to jest w sumie dość drogi produkt, którego potem pewnie będę używać bardzo rzadko albo bardzo mało, a to są takie duże pojemności, a więc stwierdziłam, że to chyba nie jest co, a jak nie jest to, czego ja szukam, a ja chciałam coś takiego delikatniejszego, bo chciałam na przykład na nogi, jak mam bardziej odsłonięte nogi, albo właśnie gdzieś tutaj. No i znalazłam to w Bootsie. I to jest po prostu taki... On ma trochę taki dziwny kolor tutaj w tej butelce. To jest taki po prostu balsam, który ma taki różowy, taką różową poświatę ma. Ja nie wiem, czy to widać na dekolcie. Ja posmarowałam się tym, to widać w naturalnym świetle bardzo ładnie, nie wiem jak w tym sztucznym. Zobaczę później. Widzicie, to jest tutaj. I on tak wygląda po rozsmarowaniu. Taki jest troszeczkę jakby mokry efekt. Nie wiem, mam nadzieję, że to coś widać, ale ja mam też to tutaj. I w jednym naturalnym świetle to wygląda bardzo ładnie. Ja tego na pewno będę używała do nóg. Tutaj się rzadko tak odkrywa, więc pewnie będę tego używała <laughs> rzadko. Na dekolt, chociaż to jest... Przepraszam. Chociaż jest napisane, żeby tego używać właśnie na dekolt, ręce, na te jakby górne partie, no ale oczywiście na nogi chyba nie jest zakazane. Dobra, i co? Mamy ostatni produkt. I to jest produkt Foot Soak o zapachu watermelon. Ja niestety przez to, że tutaj jest takie suche powietrze, mam cały czas problem z tym, że mam suche stopy. Więc znalazłam taką sól do moczenia stóp. Tu jest napisane, żeby 2-3 łyżeczki do gorącej wody i na 15-20 minut zanurzyć stopy, a potem, żeby jakąś taką tarką, pumeksem po prostu zetrzeć tą martwą skórę. Zobaczymy, jeszcze tego nie używałam, ale jestem tego bardzo ciekawa. Nazywa się to, ta marka to jest Sunday Rain i mieli bardzo różne fajne rzeczy. Dużo mieli soli do kąpieli, ale te sole były takie malutkie słoiczki, były dość drogie, <laughs> więc tak pomyślałam sobie, że ja i tak nie mam czasu się kąpać, tak żebym się gdzieś tam miała położyć i leżeć w tej wannie, więc mimo że było interesujące, to sobie odpuściłam. I wydaje mi się, że to jest całkiem chyba będzie wydajne, bo to jest 400 gramów, a jak mam wrzucić 2-3 łyżeczki takie od herbaty, no to powinno wystarczyć na jakiś czas. No nie wiem, zobaczymy, dam znać, co z tego będzie. No i co? To chyba tyle. Tyle udało mi się ostatnio kupić rzeczy. Myślałam, że z tego więcej, ale widocznie tak mi się tylko wydawało. No i jeszcze Wam raz pokażę. Widzicie, to już troszeczkę wchłonął się ten balsam z Soap and Glory i on ma taką fajną różową poświatę. Taki bardzo delikatny, dyskretny jest ten blask, że widać, że coś się dzieje, ale nie jest taki nachalny, że idziemy po prostu i świecimy się jak jakaś lampka <laughs> choinkowa czy coś takiego. Więc myślę, że na pewno będę go używać, podoba mi się. I co? W ten oto sposób pokazałam Wam wszystkie moje nowości. Teraz będziemy testować i sprawdzać, co się uda, co się przyda i co jest fajne, a co się okaże niewypałem. Mam nadzieję, że oczywiście będzie więcej tych fajnych rzeczy, mniej tych trochę mniej fajnych. No i co? Dam Wam znać, może w ulubieńcach się coś pojawia, może nie, a może dopiero w denku. Nie wiem, zobaczymy. Generalnie dziękuję Wam bardzo, że spędziliście ze mną tych kolejnych kilka minut. Zostawcie kciuki w górę, komentujcie, subskrybujcie, a ja się widzę z Wami już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!